Halo?
Chłopaki, chłopaki. Kurde, ciuchów nie mam, idę kupić. Dobra. <laughs>
Właśnie u fryzjera byłem.
Patrz, on jest tym. On jest gościem od treningu. Chodź tu się pokaż jeszcze raz. <laughs> Jak ty wyglądasz?
Bili afro.
Bili cię. Ty, a ty pokażę? <laughs> Różowy co? Po starym. <laughs> Patrz, chodź, zobacz grubego ramię.
A teraz?
Tu. Jeszcze se skina do broni kupię. Właśnie, ustawię jeszcze skina do statku. Nie wierzę, nawet do wody, do statku nie umiem wejść.
Po krakena płyniemy.
Właśnie, naszą misją jest dzisiaj kraken. Bo ja muszę wykręcić, ale to w skały wykręcę.
No, to nie wykręcaj.
A muszę, bo płyniemy na E.
Jak przebrał się, gruby! Kucharz. Kucharz.
Kucharza mamy! Chodź tu, Tomek, kucharza zobaczysz!
Idę, idę, idę.
Jakie klapki!
<laughs> Szef kuchni!
Ty, Kamila. Kamila, ty masz hakę, ja na dzepa, haka mam na tej na ręce.
<laughs> Jakie klapki ma!
Ja nie, bo ja się tak przybrałem, bo krakena będę jadł.
<laughs>
Wyspę jeśli lecisz.
Dobra, wykręcam już.
Kamil, ale na pewno tam będzie ten? Kraken? Kraken?
Nie.
No musi być.
A zazwyczaj tam jest.
Ty, trzeba... Bo my będziemy płynąć prosto na jakiś statek. Do pieca, do pieca. Go kiss.
Teraz.
Gruby kradzi.
Czekaj, patrzę, czy skarbu nie mają.
Nie mają, bo dopiero, to jest przystań, dopiero coś się ten. Ty no, płyną za nami. <laughs> A, bo ty ten, kotwicę podniosłeś, ty.
Płyną za mną, jak coś.
<laughs>
Harpunem mnie przyciągli. Ale to nie mój statek, więc mam bekę.
Ty, Tomek, zdejmij tą flagę. Bo jesteśmy na mapie pokazani. No i dobrze.
Normalnie mamy flagę szczura.
No nie. No nie. No nie, zobacz se ten.
No szczura mamy.
Zmienił już.
No zmieniłeś już.
Zgadnijcie, kto nam dzisiaj gotuje krakena.
To jest ten obszar?
Już patrzę.
Ten jak steruje mapą.
Macie kółko. Jedź na wulkan, jedź na wulkan.
No na wulkan właśnie.
Na wulkan?
No na prawo.
Prawo. Zobaczymy, co to jest, ten lód.
Pić, ja idę pić, ja idę pić.
To mój. Chcesz do klatki?
Co za dźwięk?
Ty, jak strzela wulkan!
O, to kraken.
Wulkan skałami strzela.
Dobra, dawaj. Musimy dojechać ten wulkan.
Ty, jak lecą.
Teraz nas chyba trafił.
Bo to, co to jest?
Trafił nas.
Powoli kotwica.
Nie, nie trafi obok.
Aż się uspokoił.
No, dobra.
Ej, ja się palę.
Ej, ja też się palę.
Palicie się? A ja?
A bo to jest chyba gorąca woda.
Jedźcie jedzenie jak macie.
Nie mam właśnie, ja zginę.
Jak to gruby ty nie masz?
Przy końcu <laughs> zginąłem.
Nie, bo ja umrę też. Ale pali. <laughs> Leżę.
Nie, tu na statek wróć, armatą się wystrzel.
Zjem nasze ostatnie jedzenia.
<laughs> Ty, Tomuś, co ty tu robisz?
Co?
<laughs> Gruby.
Elo.
Wyjebałem się.
Pana, jak czekałem na wejście.
Walałem do góry. A, HP straciłem, jesteśmy.
Ty, świeci się coś. Hello. O!
Biorę.
Ej, łódka jest do odpłynięcia.
<laughs> On go wysadził.
Ej, a ja?
To nieźle go wysadziło.
Zróbmy najpierw zagadkę. No nie odpływaj!
Tutaj, dobra.
Kretynie!
Czemu?
No bo mamy zagadkę!
Ty nie znasz grubasie, dobra, Tomek, dawaj. <laughs>
Dalej.
<laughs> Ja do was wskakuję.
Ło.
Jestem.
Dobra. Nie? Coś tu pływa dużego. A nie, to sorry, to
Co?
Kraken.
moje tekstury. <laughs> To moje tekstury.
Jak my we czwórkę się utrzymujemy tutaj?
No nie wiem, jak gruby nie przechyla.
<laughs> Mogę stanąć na drugim boku.
Ja płynę do syreny.
No idź tam, bo nic nie widzę, gruby!
Ja idę do syreny. Gruby, patrz co znalazłem, ciebie.
To <laughs> ja to wyłowiłem.
Daj to.
Beczka. Ciebie znalazłem, beczka.
To się przyda na statek obcy. Podpalimy se.
A no właśnie.
No, nie, kto to odpalił?
Kamil, chodź tu. Dajcie mi grubego. Sprawę do niego.
<laughs>
Pierdoli głupoty.
Odpływamy. Ty, Tomek, nie zmieniaj tego. Nie zmieniaj kierunku, bo wtedy wypłyniemy za mapę. Ciekawe, co się wtedy stanie.
No czemu?
Popatrz na mnie, pa, twój brzuch nabieram. <laughs> Ciekawe, co się stanie, jak wypłyniemy za mapę.
Jak w Snake'u pojawimy się z drugiej strony mapy.
<laughs> Ej, wypływamy już.
Co jest? Ty, ale muzyka jakaś dziwna jest. Czerwona woda.
Ty.
Chyba nas to zabije, wiecie?
Oby.
Co to za muzyka?
Czemu czerwona woda?
Ej, rwie nam się ten. Na dole.
Ej, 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 dobra, kręć, kręć w lewo.
Woda się wlewa, woda się wlewa. Ja naprawiam.
Kurde.
Dobra, w lewo? Ej, właśnie, bo my skarb mamy.
Ta.
Ja chcę przetestować.
No nie będziesz testował się.
Będę, ty kurwo.
Do klatki go, już, teraz.
<laughs>
<laughs> Kamil. Kamil.
Co?
Znajdźmy sobie nową załogę.
Już dawno dałem go do klatki, cwele.
Znajdźmy sobie nową załogę.
<laughs>
Dobrze go tym temacie.
Nie, bo statek będzie miał dziurę zaraz.
<laughs> On już trzyma ten <laughs> granat, żeby tylko rozwalić nam statek.
Daj mi to.
Tomuś! <laughs>
Naura.
Cię podnoszę. O, bo Kamil też leży. <laughs> Czekaj, grubego podniosę i nie złapałem go.